<laughs> Nie? <laughs> Już jest git, dobrze.
Tak, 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 już jest git.
To wiecie, yy, nie będziemy tego wycinać, miejcie trochę radości z tego, jak wyglądają sprawy techniczne. A, a może i wytniemy, może i wytniemy.
Otóż to. To jest sama prawda.
W razie czego dwie <laughs> sekundy pauzy. <laughs> eee, tak, no klikamy o tę sprawę, nie przedłużamy, my już jesteśmy doświadczeni, doświadczeni jesteśmy.
Nasi widzowie już wiedzą, na czym polega ten schemat, więc po prostu jedziemy z koksem.
Dokładnie. Czas oczyścić dotę ze złych ludzi. <laughs>
Co tym razem się nam trafiło?
Celowe samobójstwa i to patrz, krzyżowcy, krzyżowcy trzy się często zabijają, nie? Zauważyłem taki schemat, że krzyżowiec trzy to jest najczęstsze celowe samobójstwo.
No, coś w tym jest, coś w tym jest.
<laughs> Dobrze.
<clears throat> I to nie są to supporty, nie?
To tu się wyprawia. <laughs> Tak.
<laughs> Zwróćmy też na to uwagę, na pewien schemat.
<laughs> Zgadza się.
Że jak wyższa ranga, to jest to core, który popełnia samobójstwo.
Zgadza się. Shadow Fiend tutaj co robi? Followuje Undyinga, tak?
Radiant's middle tower is under attack.
Chyba poszedł gdzieś, bo nawet kamerą nie jeździ za nim.
Dire's bottom tower is under attack.
O, teraz jeździ. No już.
Ciekawe, czy to taki nowy wariant celowych samobójstw. Robisz follow na kimś i czekasz, aż kogoś tego zabiją i potem zabiją ciebie, bo ty nic nie robisz. Tylko followujesz.
<laughs> Tak, tak. Podoba mi się to, że klika dobra robota, dziękuję, dobra duszo, cokolwiek by to miało nie znaczyć. Ciekawe, czy to był ten przypadek, w którym obraził się na Undyinga.
Dire's top tower is under attack.
Dobre pytanie, no. Ciekawe, jaki to był początek tej historii, nie? Co się wydarzyło do, do, do pierwszej minuty meczu, przypuszczam.
Tak. <laughs> Tak.
Dire's top tower is under attack.
No tam ta akcja jak akcja, w sensie
Radiant structures are fortified.
followuję go, no to całkiem normalne teraz zachowanie. Znaczy, patrząc na tamtą akcję, która była, no to poza głupim followem, to to co miał zrobić?
Tak.
To jest Shadow Fiend, nie? W sensie, jak już byli tam ludzie, no to umierał i tyle.
Tak, no. Tam było zaznaczone zgłoszenie, kolejne jest za jakiś czas, nie?
Radiant's bottom tower is under attack.
Tak.
Zobaczymy, jakie będą okoliczności kolejnego zgłoszenia. <clears throat> Czy będzie to znowu followowanie, a potem śmierć? <laughs>
O proszę.
Jakby miał manę na jeszcze jeden race, to troll by pewnie nie żył. Ale nie żeby coś, Undying niezbyt mu chce pomóc. A widział go na mapie dłuższy czas. Jakbyście jeszcze nie zauważyli, to cofniemy wam specjalnie. Patrzcie, Undying widzi, co się święci, Undying jest tutaj, o. Ale nie przejmuje się niczym. Znaczy widzi, co się święci. Powinien widzieć, co się święci, nie? Bo widzi, co się święci, to może niekoniecznie.
No, jak widać, mają dobre stosunki ze sobą.
Spele miał, żeby coś zrobić.
Dire's top tower is under attack. Radiant's courier has been killed.
Co teraz, Dawid? Za mało się dzieje na voice czacie. Zaśpiewaj piosenkę.
<laughs> Innym razem. Wiesz, jak będziemy mieć tysiąc subskrypcji, to będziemy śpiewać.
O, tysiąc subskrypcji tanio się sprzedajesz. Myślałem, że tak za milion.
O, spokojnie. Przeszacowałem to i wiesz, to jest bezpieczna liczba.
<laughs> Całkiem normalnie wygląda Shadowfiend cały czas. Może chce po prostu zabić. Rzuca rejzy. Jak sobie porównamy z Wraith Kingiem, który jak biegł za Morphlingiem, to tylko po to, żeby umrzeć. <laughs> To nie jest ten przypadek raczej.
No zobaczymy, zbliżamy się do kolejnego znacznika powoli.
Tak. Cóż za niepewność, czy można last hitować, czy ktoś mi nie skradnie last hita.
<laughs> Dobrze powiedziane, dobrze powiedziane. To jest najlepsze wytłumaczenie tej sytuacji. Można by tu sięgać do klasyka no, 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 my farm, my farm. <laughs>
<laughs>
Może to ten typ człowieka.
No i co, zaraz będzie znacznik.
Tak, tu się coś zaraz pewnie wydarzy.
Coś niebieskiego idzie, ale w sumie to tak ledwo była widoczna ta Willowka.
Mhm, tak.
Więc to celowe samobójstwo... Ciężko to nazwać celowym samobójstwem.
Tak, trochę naciągane.
Można zobaczyć jeszcze raz z perspektywy jego, ale to jest tak, że ta Willowka się pojawiła na, na sekundkę dosłownie. O, teraz. I on w sumie sobie farmi, mógł spokojnie jej nie widzieć, nie? No a teraz próbuje uciec, no ale dostaje duela na ryj, no to co może zrobić, nie?
No jeszcze jakby to była sama Willowka, to jeszcze inaczej, nie? Było tutaj w ogóle rozwiązanie tej sytuacji.
Tak. Wizji nie ma. Prędzej wina Undyinga niż Shadowfienda, szczerze mówiąc. Undying zero cztery, <laughs> Shadowfiend dwa sześć, więc... <laughs> Dobra, idziemy dalej, bo oceniamy S F-a. Tepnął się na dół, nie wygląda, jakby miał chcieć umrzeć.
Jakie on ma staty?
dwa sześć. No to Drowka ma zero osiem, nie?
Tak.
No pewnie nie próbuje grać, no trzeba pamiętać, że jest dwadzieścia siedem pięć i są w trudnej sytuacji, no.
Tak, tak, tak.
Proszę, próbuję teraz wystraszyć, uciec, w sensie... Teraz po prostu był trochę oszukany w lesie, to nie, nie przesadzałbym z tym, że, że chciał umrzeć, tu nie?
A, akcja jak akcja.
Co dalej się dzieje? Czy zacznie iść w tronu? Czy to jest ten <laughs> moment?
<laughs>
Proszę bardzo, współpracuje ładnie z Disruptorem. Wycofał się fajnie po tym, jak dostał Orchida na pysk. No i co? No, no niestety oni są po prostu stratni i tak to wygląda.
Tak, no gra jest mocno w plecy.
Tak, no chciał coś zrobić. Teraz też raczej chce coś zrobić, bo tu nie stoi po to, żeby umrzeć chyba. No patrząc na to, jak Legion od niego uciekł, to <laughs> może mieć przeświadczenie, że free farma, nie?
<laughs> Nazywamy ucieczkę Legiona pójściem i solowanie kogoś. <laughs> Po czym powrót. <laughs>
O, to warto zauważyć, że zrobił teraz też wszystko, żeby sobie poradzić i patrz.
Tak, Legion bez duela.
No ale co, za dużo ich po prostu, no i...
Tak.
No i tu już nie ma co zrobić, nie? Jak dla mnie normalna gra, w której po prostu gdzieś na początku S F-owi nie poszło. Zaraz jeszcze sprawdzimy sam początek nagrania, które mamy i
Tak.
zobaczymy, co się będzie działo, ale... Może standardowo przegrał Mida, więc dostał <laughs> celowe samobójstwa, bo Mida nie można przegrać. <laughs>
<laughs> Jak wszyscy dobrze wiemy, nie? <laughs> Także w każdym meczu jeden z midów dostaje celowe samobójstwa.
Reporta, tak, tak. <laughs> No chyba, że jest draw mid, nie? No to wtedy jest takie, że taka awkward situation.
Chyba tak.
No nie, no cały czas po prostu oni też się na niego nastawiają, żeby go łapać. No to próbuję grać zwyczajnie, nie? We wszystkich tych akcjach ja tu nie widzę nic dziwnego. Wciąż.
Tak, no najdziwniejsze jak do tej pory to było followowanie przez jakiś dłuższy czas.
Tak.
Ale to
Zaraz sprawdzimy, co się działo na początku tego followowania. No też umówcie się, w takiej sytuacji jak ta, no coś trzeba robić, nie? Równie dobrze, no to A F C nie w bazie jest lepsze. <laughs>
można oddać Ancienta i skończyć grę, nie?
Tak.
<laughs> To jest alternatywa.
Próbował nawet na ulti złapać, no ale... To już chyba tyle. O, buyback.
Czekał na dobre ulti, ale nic nie dało. No i co? Próbuje bić na duelu, jak może. Tylko to już dysproporcja za duża.
Tak.
<laughs> O, smutne były te dwa rejzy. <laughs> Obydwa zmisowane. <laughs>
Tak, tak, tak.
E, dobrze, no to co?
<clears throat>
Początek rozgrywki.
Dawaj.
No i co? Idzie sobie S F. Idzie, idzie. Idzie dalej. Stoi tu. Warto zwrócić uwagę, że Undying już się zamienił w leśnego herosa, nie? <laughs> Bo to też może być istotne. No nie powiedziałbym, żeby tutaj chciał umrzeć. A patrząc na to, że on tu jest sam, a Drołka umarła u góry, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tutaj to wygląda, bo tak, on się zbuybackował, przyszedł do Undyinga. Czyli co?
Tak, więc wygląda...
Ten Undying pewnie grał z nim, nie? Czy coś takiego na tej linii.
Tak, i pewnie go zostawił, nie? Shadow Fiend opuszczony przez swojego supporta. Czy komuś to coś mówi?
<laughs> Nie będziemy tu wskazywać żadnych... Nikogo. <laughs>
Nikogo nie będziemy wskazywać. E, powiedzmy sobie szczerze, no teraz no... Nie powinien może go tak followować, ale to jest krótki moment i potem normalnie gra. Więc generalnie ja bym go uniewinnił raczej.
Tak.
Co ty, Dawid, na to?
Tak, też tak myślę. Po prostu y, nie miał na tyle dużo zimnej krwi w sobie, żeby sobie odpuścić tego Undyinga i pomyśleć sobie, oj ty jebany frajerze.
<laughs>
I, gra, i, i grał po prostu bez niego, nie? Po prostu musiał raz, raz się z nim, y, że tak to ujmę, no, pobawić.
Pokazać mu, że źle robi. O, w ten sposób. I wybrał całkiem lightową metodę.
Tak, tak, tak.
Bo na przykład Sniper Witch Doktorowi pokazał <laughs> bardzo dobitnie, że nie powinno się kraść creepów.
Tak, no.
<laughs>
Tak, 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 zgadza się.
Eee, dobrze, to wysyłamy. A nie było czasem tydzień temu pytań na temat tego, kiedy będzie ktoś niewinny? <laughs>
<laughs> O, było, było coś takiego, no, także proszę bardzo, niewinny, case closed.
Dokładnie, już teraz się trafiło. Dobra, e, oczywiście za tydzień już się domyślacie, że kolejna sprawa, nie? A na razie tyle na dzisiaj.
Pa, pa.